Premiera Mateusza Morawieckiego. Bardzo proszę, panie premierze, o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, po 40 dniach agresji rosyjskiej na Ukrainę nikt nie ma wątpliwości, że to, z czym mamy do czynienia, to jest czyste zło. Ale dzisiaj, kiedy patrzymy na to, co się dzieje, kiedy patrzymy na te straszne zbrodnie, zbrodnie na kobietach, na dzieciach, na całych rodzinach, to ten nasz krzyk powinien być jeszcze głośniejszy. Bucza, Irpień, Hostomel, Motyzin to nazwy miejscowości, które każdy z nas zapamięta pewnie do końca życia. Rosjanie dopuścili się zbrodni wyjątkowych, zbrodni ludobójstwa. W miejscowości Bucza Ukraińcy odkryli po wycofaniu się rosyjskich wojsk około 300 pomordowanych osób, pomordowanych okrutnie w sposób, który znamy z dawnych lat, z dawnej przeszłości, z różnych wydarzeń w historii Rosji. Te krwawe masakry, których dopuszczają się Rosjanie, rosyjscy żołnierze zasługują na nazwanie ich po imieniu. To jest ludobójstwo i musi to być osądzone, ta zbrodnia musi być osądzona jak zbrodnia ludobójstwa. W takich chwilach jak ta musimy też zdać sobie sprawę z tego, że także i ci, którzy milczą, nie zabierają głosu, są współodpowiedzialni. Musimy razem głośno mówić o tych zbrodniach, które tam są i musimy im przeciwdziałać. Każdy, kto pozwoli, żeby taka tragedia, kolejna taka tragedia stawała się faktem, ponosi też współodpowiedzialność. Z tego miejsca wzywam zatem liderów Unii Europejskiej do zdecydowanego działania, do wdrożenia takich działań, które wreszcie złamią machinę wojenną Putina, które zabiorą jej powietrze, które doprowadzą do skonfiskowania majątku Federacji Rosyjskiej zdeponowanej w bankach zachodniej Europy, które doprowadzą wreszcie do skonfiskowania majątków oligarchów rosyjskich, wspierających Putina, wspierających faszystowski reżim rosyjski, takich, które złamią tą agresywną politykę Putina. Panie prezydencie Macron, ile razy negocjował pan z Putinem? Co pan osiągnął? Czy powstrzymał pan którekolwiek z tych działań, które miały miejsce? Ze zbrodniarzami się nie debatuje, nie negocjuje. Zbrodniarzy trzeba zwalczać. Z Hitlerem nikt nie negocjował. Negocjowalibyście z Hitlerem? Negocjowalibyście ze Stalinem? Negocjowalibyście z Pol Potem?
Szanowni Państwo, dość tej gry na zwłokę niektórych liderów europejskich, lawirowania, kręcenia. Potrzebne są jasne, zdecydowane sankcje. Te sankcje nie działają. Mówię o tym głośno już od wielu dni. I mam niestety rację. Te sankcje nie działają. Potrzebne są zdecydowane sankcje, takie, które złamią machinę wojenną Putina. Inaczej kolejni niewinni ludzie będą umierać. Szanowni Państwo, rosyjska agresja to nie jest wyjątek przy pracy. To jest samo jądro systemu, faszystowskiego systemu rosyjskiego. To jest reguła. Rosja posługuje się agresją jako regułą swojej polityki, zasadą swojej polityki. Mówiłem o tym wam, przywódcom europejskim w listopadzie. Mówiłem, że tworzone są listy proskrypcyjne, że planowane są czystki. Pokazywałem mechanizmy, w jakie Rosjanie będą to robić. Dzisiaj to się dzieje. Szanowni Państwo, te zbrodnie są wyjątkowe. Dziś widzimy, że tworzy się mapa ludobójstwa XXI wieku. I wniosek jest taki, że Rosja jest już dzisiaj państwem totalitarno-faszystowskim. Musimy je razem powstrzymać w ramach NATO, w ramach Unii Europejskiej. To właśnie od narzuconych sankcji zależy skuteczność powstrzymania machiny wojennej Putina, ale też te zbrodnie. Zbrodnia ludobójstwa musi zostać osądzona, musi zostać we właściwy sposób opisana, udokumentowana i osądzona. I dlatego proponujemy powołanie Międzynarodowej Komisji do zbadania tej zbrodni, zbrodni ludobójstwa w tych miastach na Ukrainie. Międzynarodowej Komisji, która będzie się składała z lekarzy, z prawników, z ekspertów, z kryminologów, specjalistów, którzy będą potrafili określić wszystko bardzo dokładnie. Potrzebna jest nam, jeśli chcemy poznać prawdę o zakresie rosyjskich zbrodni, o zakresie rosyjskich faszystowskich zbrodni, potrzebna jest taka międzynarodowa komisja do zbadania tych zbrodni. Panie kanclerzu Scholz, Olafie, to nie głosy niemieckich biznesów, niemieckich miliarderów, którzy teraz pewnie wstrzymują was od następnych działań, powinny być dzisiaj głośno słyszane w Berlinie. To głos tych niewinnych kobiet i dzieci. Głos tych mordowanych powinien być usłyszany przez wszystkich Niemców i przez wszystkich polityków niemieckich.
Chcę też zaapelować do byłej pani kanclerz Merkel. Pani kanclerz, milczy pani od początku wojny. Tymczasem to właśnie polityka Niemiec przez poprzednie kilkanaście lat doprowadziła do tego, że Rosja ma dziś siłę wynikającą z monopolu na sprzedaż surowców. Trzeba zabrać głos dzisiaj, tu i teraz, potępić to, przyznać, że to była niewłaściwa polityka, bo mamy do czynienia ze strasznymi zbrodniami, ze zbrodnią ludobójstwa w XXI wieku. Szanowni Państwo, przywództwo to nie tchórzostwo czy kalkulacje. Przywództwo zobowiązuje nas do akcji, do działania, do robienia wszystkiego, co w naszej mocy, żeby zapobiegać kolejnym zbrodniom ludobójstwa. Przywództwo to bezkompromisowa walka ze złem. Z ludobójcami, barbarzyńcami nie da się negocjować. Oni chcą nas wszystkich zastraszyć. Nie dajmy się zastraszyć. Dajmy ludziom na Ukrainie normalnie żyć. Tak jak my w Europie. Oni chcą żyć tylko tak jak my w Europie. Koleżanki i koledzy z europejskich stolic. Konieczność nawet lękliwych przemienia w bohaterów. Przestańmy tak nieludzko kalkulować i zacznijmy myśleć jak ludzie. Zacznijmy wreszcie działać skutecznie wobec tego, co dzieje się na Ukrainie. Zobaczycie, że bez rosyjskiej ropy, bez rosyjskiego gazu też damy radę, damy sobie radę. Nasze gospodarki będą kwitły, ale zdobądźcie się na ten odważny krok, na radykalny plan odejścia od ropy i gazu, na konfiskatę majątku Federacji Rosyjskiej znajdującego się w waszych bankach i oligarchów rosyjskich. Tak, szanowni państwo, wygląda okrucieństwo wojny. Ale jeżeli zostaniemy razem, będziemy silni. Jeżeli będziemy razem, my tutaj w Polsce, klasa polityczna, Polacy, wszyscy Polacy, jeżeli będziemy razem w Europie, w ramach NATO, to będziemy bezpieczni. Tylko tak doprowadzimy z powrotem do pokoju, pokoju w Europie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę teraz pytanie od redakcji. Jedno pytanie od redakcji. Bardzo proszę, pani redaktor.
Dzień dobry, panie premierze. Monika Miller, Polsat News. Panie premierze, napisał pan, że to, co się stało w Buczy i w innych podkijowskich miejscowościach, to jest coś więcej niż sygnał alarmowy Dla Europy i dla świata. Apeluje pan o reakcję, stanowczą reakcję ze strony kanclerza Niemiec, ze strony prezydenta Francji. Jaka to powinna być reakcja? Mówi pan również, że Europa powinna działać razem, bardziej stanowczo. Zatem co w tej chwili trzeba zrobić, by powstrzymać zbrodnicze działania Rosji? Bardzo dziękuję.
Pani redaktor, szanowni państwo, popatrzmy na gospodarkę rosyjską dzisiaj. Popatrzmy na ten papierek lakmusowy każdej gospodarki, jakim jest waluta. Rubel, który w pierwszych tygodniach wojny się osłabił, dzisiaj wrócił do poziomu sprzed wojny. Co to znaczy dla każdego z nas, dla wszystkich w Europie? To znaczy, że rosyjska gospodarka obroniła się przed tymi sankcjami, które zostały nałożone. Muszą zostać nałożone zdecydowane sankcje na społeczeństwo rosyjskie. Zakaz wydawania wiz dla Rosjan, innych niż tylko wizy humanitarne, dla tych, którzy chcą uciekać z tego faszystowskiego kraju, z faszystowskiego, zbrodniczego kraju. Zaproponowaliśmy na ostatniej Radzie Europejskiej sankcje także na wszystkich członków partii Jedna Rosja, partii Putina. To nie tylko on jest odpowiedzialny, wszyscy są odpowiedzialni. Wszyscy są współodpowiedzialni tam. Ci, którzy milczą, ci, którzy wspierają Putina. Zaproponowaliśmy radykalny plan odejścia od rosyjskiej ropy i rosyjskiego gazu i rosyjskiego węgla. I wzywam wszystkich europejskich liderów. Zróbcie to jak najszybciej. Nie bójcie się tego. Kolejne sankcje, które mogą być narzucone, to przede wszystkim sankcje związane z technologiami, z gospodarką. Wszystkie one mogą doprowadzić do natychmiastowego powstrzymania działań wojennych. To jest niezbędne. Obudźcie się wreszcie.
Bardzo proszę, pani redaktor.
Agata Adamek, TVN24. Panie premierze, chciałabym zapytać, czy pan pogratulował już Viktorowi Orbanowi zwycięstwa w wyborach? I chciałabym panu zacytować, co zresztą pan na pewno słyszał, jak Viktor Orban komentował swoje zwycięstwo.
Pani redaktor, pytanie.
Mówił, że walczyła jego koalicja z najsilniejszymi wiatrami, między innymi z lewicą w kraju, międzynarodową lewicą dookoła, brukselskimi biurokratami itd., itd. I wreszcie z prezydentem Ukrainy. Czy to nie jest taki moment, kiedy trzeba się odciąć od Viktora Orbana?
Szanowni Państwo, przede wszystkim trzeba zauważyć, niezależnie od tego, kto w jaki sposób podchodzi do Węgier, że jest to czwarte z kolei zwycięstwo i to najwyższe zwycięstwo większością konstytucyjną, a więc wybory demokratyczne trzeba uszanować. I nie ma co zasłaniać oczu Węgrami Tym, którzy nie widzą dokładnie, jaka jest sytuacja w Europie. W Europie, szanowni państwo, sytuacja jest bardzo prosta. Widać to na Radzie Europejskiej. Każdy, kto przeczyta stenogramy, także i pani redaktor z TVN-u, będzie doskonale wiedziała, że to Niemcy są głównym hamulcowym bardzo zdecydowanych sankcji. Pan premier Orban nie powstrzymywał sankcji i tak naprawdę głównym hamulcowym są wielkie państwa, te, które boją się o swój biznes, te, które boją się o konsekwencje. Być może boją się jeszcze czegoś innego, nie wiem. I to do nich proszę kierować te apele.
Pił szampana, panie premierze, z Władimirem Putinem tuż przed wojną, a nie on.
Pan redaktor Czarnecki, bardzo proszę.
Panie premierze, czy Jacek Czarnecki, Radio Z, czy Viktor Orban znajdzie się wśród tych ludzi, których pan wezwie do zwiększenia sankcji? Bo Viktor Orban sprzeciwia się sankcjom, które są nakładane, a tym bardziej zwiększaniu sankcji zwłaszcza, sprzeciwia się zatrzymaniu kupowania ropy w Rosji. I Viktor Orban deklaruje, że nie będzie pomagał Ukrainie, będzie pomagał uchodźcom, ale nie będzie na przykład przepuszczał transportów broni, a Polska chyba chciałaby na Ukrainę dostarczać broń po to, żeby zwalczyć Putina.
Polska dostarcza na Ukrainę broń defensywną po to, żeby powstrzymać ludobójstwo, po to, żeby powstrzymać faszystowski reżim rosyjski. Tak, tak się dzieje. Tak, będę namawiał Viktora Orbana do tego, żeby nie powstrzymywał sankcji, ale chcę też powiedzieć państwu, Viktor Orban do tej pory nie powstrzymywał sankcji. Viktor Orban zgodził się na sankcje, czego najlepszym dowodem jest to, że te sankcje zostały uzgodnione. A ci, którzy byli głównymi hamulcowymi, to największe państwa i najbogatsze państwa Europy Zachodniej. I dlatego wzywam tych, którzy są faktycznymi decydentami tutaj. I szanowne redakcje, nie próbujcie na boczny tor kierować uwagi opinii publicznej Europy i Polski. Węgry nie powstrzymywały sankcji. Najlepszym dowodem są protokoły z posiedzeń Rady Europejskiej. Zacznijcie dopytywać tych i o tych, którzy rzeczywiście powstrzymują te sankcje.
Panie premierze, jeszcze chciałem dopytać o KPO i wizytę pani von der Leyen.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, kolejna redakcja. Panie redaktorze, panie redaktorze, panie redaktorze.
Czy Polska otrzyma pieniądze z KPO? Czy to jest przewidziane w programie wizyty pani von der Leyen w sobotę?
Bardzo proszę kolejną redakcję. Panie redaktorze, ja mam taką jedną prośbę. Jak są, ale dobrze, ale ja tego nie widzę, w związku z tym ja tu zarządzam konferencją prasową, a nie pan redaktor.
Dziękuję bardzo. Nie ma więcej redakcji. W takim razie bardzo dziękuję w takim razie. Proszę bardzo, jeżeli chodzi o KPO.
Jeżeli nie ma innych redakcji, pan redaktor zapytał, oczywiście odpowiem.
Tak, proszę bardzo.
Szanowny panie redaktorze, szanowni państwo, nie, teraz jeszcze tym razem nie ma szans na przyjęcie KPO, ponieważ nie doszliśmy jeszcze do porozumienia. Polska jest suwerennym krajem, mamy swoje zasady i w taki sposób będziemy określali warunki brzegowe porozumienia z Unią Europejską, które są dla nas akceptowalne. Cały czas liczę na to, że w kwietniu, może na początku maja do takiego porozumienia dojdzie, ale tym razem nie będzie to możliwe.
Dziękuję, szanowni państwo, za udział w konferencji.